Dzień dobry wszystkim, witam serdecznie na kolejnym odcinku i dzisiaj przygotowałam taki miks zdrapek za 65 zł, z tym, że mamy dwie takie droższe zdrapki, czyli Gwiezdna Kasa za 30, Mega Linię za 20 i trzy zdrapeczki po 5, czyli Rajska Kasa, której dawno nie drapałam, więc jak ją zobaczyłam w jakiejś tam innej kolekturze niż zwykle chodzę, to od razu ją wzięłam. Białe złoto, no i krzyżóweczka właśnie w tym nowym turkusowym kolorku. No to co? Zacznę rajską kasą. Oczywiście gruba ryba na koniec. No i co? Z numerkiem 12. I szukamy tej palmy oraz pliku. No dobra, trzymajcie mocno kciuki, żeby dzisiaj coś wpadło. <laughs> Cokolwiek. No i dobra, co tu mamy? Awokado, chmury, arbuz, kwiat, <clears throat> cytryna, plecak i tutaj mamy biedronkę, wiśnie, słońce, no i niestety balsam. Także zdrapeczka przegrana. Dobra, to biorę się za kolejną i wezmę sobie białe złoto z numerkiem 20 i poza liczbami szukamy jeszcze takiej sztabki. No dobra. I mamy tak 13, 42, 58 oraz 53. A tutaj co mamy? O, tutaj trafiłam. Dobra, 54 blisko, 24, 16, 55, oj i 59 przeskoczyło. I tutaj na dole 51, 17, 35, 48 i 41. No niestety. Kontrolne różne. No, masa pustaków. <laughs> Oby coś dzisiaj było. No dobra, czekajcie, tu troszkę oddalę. O, dobra. Numerek 50, także ostatnia z paczki. W bonusie mamy pojazd. No dobra. I zaczynamy. E, O, no, z samogłoskami, super. E i O. Dobra, tutaj. Ok, E, O, chyba wszystko. W bonusie mamy O. Ok, no to na prawo lecimy. I teraz tutaj E i O.
No tutaj chyba więcej tych literek. O, o. Czekajcie chwilę. To się wytnie. <laughs> Dobra, kochani, już jestem z powrotem i drapiemy dalej E i O. Dobra. Tu jeszcze mamy O. I chyba wszystko. No dobra. Lecimy dalej. I mamy FC. F i C, no dobra. A C tutaj na dole. Tu jeszcze jedno F. No i wszystko. W bonusie nie ma. No dobra, to patrzymy tutaj. F i C. Tu. Ok. Dobra, nic chyba nie pominęłam. No to lecę dalej. D i P. D i P. Dobra. Tutaj. O, i chyba tyle. A nie, jeszcze tutaj Adam ma D. No i dobra. Teraz chyba wszystko. W bonusie mamy obydwie. O, no i właśnie tym sposobem mamy już pół bonusu. Fajnie. No dobra. To teraz patrzymy tutaj. <clears throat> D i P. To tak, tu mamy P. O, nie ma D. No, nie ma. Okej. To co dalej? Uuu, A i W. No pięknie. A i W. Ładnie. Fajne literki, może coś z tego będzie. A i W. Ok. Chyba wszystko. W bonusie mamy A. No to lecimy tutaj. A i W. Tu jest W. A. Tu mamy W i mamy pierwsze słowo owoc. No dość szybko się ułożyło. Dobra. W i A. Chyba wszystko. No to lecimy dalej. G, T. G i T. <clears throat> No dobra. Tu mamy G, T. Tu kolejne T.
Tu jeszcze jedno. G, T. Wszystko. W bonusie nie ma. No to tutaj patrzymy. Tak, G, T. Tu jest G, T. Dobra. G i T. Raczej wszystko. Ok. Kolejne dwie to U i J. <clears throat> U i J to tak, tu mamy J. Tu jest U. U i J. Chyba wszystko. W bonusie mamy J, także jeszcze tylko Z i będzie jakaś wygrana. Ale nie zapeszajmy, zobaczymy. Czas pokaże. U i J. Tu jest J. No i co po jednej? A tak, no dobra. Trzymajcie kciuki za te Z. B i L. Dobra, to tak. L. B i mamy BOA i to jest pierwsze na tej stronie. L, B. Tu jeszcze L. Tu mamy B. I tu jeszcze B. Chyba wszystko. No dobra. To teraz tutaj. L i B. Lej. Mamy drugie słowo. Super. L i B. Wszystko. Ok. U, X oraz I. No okej. <laughs> Ten X to chyba niepotrzebny. Nie kojarzę, żeby gdzieś był. <clears throat> Tu mamy I. I wszystko. A tak patrzę, że to Z to tak chyba nie dadzą. Chociaż z tej strony jedno tylko by doszło. No zobaczmy. X oraz I. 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 No i wszystko. Ok, co? Ostatnie dwie. U, V jeszcze dorzucili. <laughs> I K. Ok, V i K. To jest K. Cliff. Trzecie? Nie, drugie, kurczę, to z tej strony były dwa. Po prawej stronie były. A już myślałam. V i K. Wszystko. Bonusa nie będzie. No dobra, to patrzymy tutaj.
V i K. Tu jest jeszcze K. Aj, no tak fajnie szło, jakoś tak się zapowiadało, jakby coś tu miało być. Dobra, już rozumiem, czemu nie dali Z. A my mamy pustaczka. Kontrolne różne, no niestety. Czyli zdrapeczki za piątkę dzisiaj się totalnie nie spisały, żadna nie dała nawet zwrotu. To co, weźmy sobie może megalinię, a skończymy gwiezdną kasą. I co, megalinię <clears throat> mamy z numerkiem trzecim i lecimy. I zaczynamy. Szminka i lody. Dobra, szminka, lody. No i szukamy. Szminka, lody. Dobra, lody już widzę. Tu kolejne. Tutaj nie ma. I tutaj też nie ma. Ok, kolejne. Gwiazda i serce. To tak, serce jest, gwiazda też. Tu następne serce. Tu są obydwa. Tutaj nic, tutaj widzę dwa serca. I na dole jeszcze jedno. Ok. To patrzymy kolejne dwa. I mamy arbuza i żółwia. Arbuz i żółw. <clears throat> Dobra. Żółw jest. A arbuz? Oj, oj. Jeden żółw, arbuza nie dali w ogóle. Ok, to teraz słońce i flaming. Słońce, flaming. Dobra, tu mamy flamingi. Tu kolejny. Sporo flamingów. A słońce będzie, czy nie będzie? Jest słońce. Mamy słoneczko. Tutaj już nic. No i dobra, na początku wysyp flamingów. Ok, no to teraz kokos i diament. Kokos i diament. Chyba były. Tak, tu mamy diament. O, i tu mamy kokosy. Tu kolejny diament. I na dole nie ma nic. Ok. To patrzymy dalej. Zegar i kości.
Zegar, kości. Kości były. <clears throat> Zegar nie kojarzę. Zaraz zobaczymy. Tu są jeszcze kości. Tutaj kolejne. Tutaj nie ma nic. I na dole mamy jeszcze kości. I widzę, że ominęłam kokosa. A zegara nie ma. No dobra. Co mamy dalej? Pierścionek i winogrono. Pierścionek, winogrono. O, tu jest pierścionek. Tu nic, tu nic. Tu kolejny pierścionek. Następny. I tyle. Bez winogrona. Chyba że znowu coś ominęłam. Prezent i klapki dalej. To tak, prezent tu mamy na górze. Tutaj nic, nic, no, słabo coś idzie. <clears throat> Tu kolejny prezent. Tutaj nic. I na dole jeszcze jeden prezent. Przydałby się jakiś prezent od Lotto, jakaś wygrana. <laughs> Sakwa i pióro. Sakwa, pióro. Czy były te symbole? <laughs> Chyba nie. O kurde. No, słabo. Tęcza i rower. Rower jest. Tutaj tęcza. Tu nic. No, bardzo słabo idzie. A czasami tak jest właśnie. Czasami właśnie zaczynają się, wiecie, z przytupem, a później tak naprawdę nic nie ma. A czasami jak się słabo rozkręca, to właśnie później zaskakuje wygrana. Ananas i piłka teraz. To tak, ananas. Jeden, drugi, trzeci. <clears throat> Tu kolejne ananasy. No kurde, ile ananasów. O, i piłka też jest. O, tu patrzcie, prezent ominęłam. No właśnie. A później gadam, że słabo idzie. <laughs> Tu jeszcze ananas. I na dole jeszcze jeden, no, tyle ananasów. Dobra, kolejne. Moneta i foto. Ok, to tak, moneta tu i tu. Foto też było, kojarzę, właśnie tutaj jest. Tu nic, tu mamy foto.
Tu kolejna i moneta. No, rozkręca się zdrapka. Moneta, foto i tu jeszcze jedna moneta. Dobra, to co? Przedostatnia para to łódź i dzwon. Sprawdźmy sobie łódź i dzwon. Czy coś to da? Dzwon. Tutaj łódź. Kolejny dzwon. Tu jeszcze łódka. Tutaj nic. I tutaj, o, jest łódka. Już prawie ją przegapiłam. Dobra, ostatnie. Klucz i wiśnie. No dobra, to klucze były. Pamiętam, ale wiśni chyba nie kojarzę. Tu jest klucz. Tu są dwa klucze. No, na razie blokady są. O, no i właśnie. Nie ma linii. Ale sprawdźmy jeszcze bonusik. W bonusie szukamy dolara. I mamy lustro, niestety, no. Coś te mega linie słabo. Kontrolne różne. No to co? Cała nadzieja dzisiejszego odcinka w tej oto pięknej zdrapeczce. Gwiezdna kasa za 30 zł. I właśnie ten numerek 7, o czym ostatnio mówiłam, że trafiły mi się właśnie dwie grube ryby i dwie z siódemką. No tak się wylosowało. No to co? Szukamy podkowy, serca albo napisu 25 lat. Potrzymajcie kciuki. Niech tu będzie jakieś zaskoczenie, bo po prostu załamka z tymi odcinkami ostatnio. Kwiat, cytryna, maska, diament, dzwon. I zjeżdżamy. A może ja Was troszkę zbliżę, co? Tak ociupinkę. Dobra, dzwonek. Dalej mamy astronautę, klucz, aparat, mikrofon, kawusia, szalik, trefl. I podsuwamy do góry. No i dobra. Teraz mamy zamek, pszczółkę, klaps, parasol, kask, jabłko, balon, karo. No i już końcówka tu została. I mamy pik, pizzę, nutę, śliwkę, kompas, bęben i worek. No niestety symbolu nie ma, ale mamy jeszcze szansę w bonusie, także sprawdźmy. O, księżyc. Ajajaj. Ajajaj.
Czekajcie, sprawdzę kontrolne lepiej. No właśnie. Tutaj mamy X, a tu mamy G. No i co ja mam Wam powiedzieć, kochani? Masakra. Na 65 zł. Takie piękne zdrapeczki wybrałam. No ale nic nie wygrałam. O, tak się zrymuję. No niestety nic nie wpadło. Po raz kolejny. Ja już nie będę tego komentować. No nie wiem, tak mi się trafia po prostu ostatnio. No życie, no. Nie wiem, co ja będę wymieniać, bo nie mam już praktycznie nic na wymianę, bo nic nie wygrywam. Także będzie trzeba trochę zainwestować pieniążków, żeby nakupić właśnie jakieś zdrapki na odcinki. No i co, kochani? Co ja tu mogę więcej powiedzieć? Dziękuję, że jesteście, <laughs> dziękuję, że mimo wszystko oglądacie i że Wam się podoba. Bardzo miłe komentarze piszecie, naprawdę, że mimo wyniku bardzo miło się oglądało. Także bardzo przyjemnie mi się to czyta i bardzo dziękuję za te miłe słowa. No i co, kochani? Ja się z Wami żegnam i widzimy się pewnie jutro w kolejnym odcineczku. Także co? Miłego dzionka Wam życzę. Buziaki. Pa, pa!